Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia. Dziś odczytam Wam horoskop dla drugiej połowy sierpnia dla żywiołu wody. I zaczynamy od raka. Jeśli chodzi o raka i drugą połowę sierpnia, to jeśli chodzi o uczucie, to wiele z Was po prostu dopadnie amor, zrodzi się jakaś miłość platoniczna, miłość w sercu. No widzę, że wiele z Was w tym okresie może się zakochać. I jeśli chodzi o tą miłość, to na pewno z tego zrodzi się coś więcej i może być to właśnie nawet stały związek. Wiele z Was dowie się też, że może na świat przyjdzie potomek, może będzie powiększenie rodziny. Wiele z Was w tym okresie też ludzi po prostu kariery, ludzi publicznych może zabłysnąć, może po prostu dostać jakąś właśnie główną wygraną, zdobyć jakąś główną nagrodę. Widzę też, że będziecie mieli wsparcie finansowe, będziecie mieli sponsora, pieniążków Wam też w tym okresie nie zabraknie. Wiele z Was też wyjedzie i będą to wyjazdy takie w gronie właśnie, tak jakby będziecie wyjeżdżać w parach. Mąż, partnerzy, będziecie wyjeżdżać w jakieś takie podróże, takie planowane i te podróże będą bardzo szczęśliwe, bardzo będą oddalone i takie spełniające wasze marzenia. Na tych właśnie wyjazdach właśnie urodzi się miłość, uczucie, odrodzi się ta miłość i to uczucie. W tym okresie też wiele z Was może liczyć na nowe awanse, na nową pracę, na po prostu podwyżki i awanse. Jest to naprawdę bardzo, bardzo sprzyjający czas dla raka.
Jaką kartą będzie karta na miesiąc, na drugą połowę miesiąca sierpnia jest As buław. Też czekają Was właśnie dobre wiadomości, nowy początek. Jeśli w tym okresie będzie zakładał jakąś działalność gospodarczą, jakiś biznes, więc to wszystko będzie naprawdę bardzo udane. Jest to naprawdę bardzo sprzyjający czas, jeśli chodzi o raka. Też moje drogie raczki, proszę o subskrypcję i stawianie lajków. Następnym znakiem zodiaku będzie skorpion. Skorpion. Wiele skorpionów w drugiej połowie sierpnia wyjedzie gdzieś. Wyjedzie w takie podróże spełniające marzenia, nierealne oczekiwania. Tak te marzenia i oczekiwania wasze się spełnią. Wiele z Was w tym okresie też w drugiej połowie sierpnia wolnych skorpionów będzie legalizować swoje związki. Co niektórych czekają zabawy, imprezy. Będziecie po prostu żyć chwilą. Będziecie się cieszyć z życia. Dostaniecie jakiś prezent od losu, od życia. Te prezenty będą dla Was bardzo takie pomyślne. No i właśnie widzę, że wiele z Was w tym okresie samotnych skorpionów zalegalizuje swój związek. Czeka Was ciężka praca, będziecie się musieli o coś postarać, będziecie <clears throat> w jakichś nowych zawodach, możecie napotkać też na jakieś trudności. No i oczywiście będziecie musieli udowadniać swoje racje. Mogą być tylko jakieś drobne problemy i one naprawdę będą drobne pod koniec sierpnia, ale one mogą Was przerastać. Chodzi o to, że na pewno wiele musicie jeszcze w życiu się nauczyć na jakichś nowych stanowiskach pracy i pokonać jakieś swoje drobne problemy, które naprawdę się rozwiążą. Jaką kartą będzie karta na drugą połowę sierpnia jest rydwan. Mówi nam, że wiele z Was właśnie wyjedzie, że wiele w tym czasie znajdzie swoją drugą połowę, zalegalizuje związek, a także jakieś sprawy, które stały w miejscu, one się będą rozwiązywać w bardzo dużym tempie. No, co mogę powiedzieć, że jest to taki naprawdę dobry czas dla Skorpiona, bo wasze wszystkie sprawy się poukładają, plany, musicie o jakieś sprawy swoje zawalczyć. Możecie napotkać na drobne problemy, które was będą przerastać, ale po prostu naprawdę nie dramatyzujcie, bo to będą naprawdę bardzo, bardzo drobne problemy. No i moje skorpiony, dziękuję Wam za uwagę. No i też proszę Was o subskrypcję i stawiajcie lajki do góry. Teraz następnym znakiem zodiaku będą rybki. Ryby. Jeśli chodzi o rybę i drugą połowę sierpnia, to wiele z Was straci głowę dla miłości, dla uczuć. Będziecie zakochani i te uczucia będą bardzo silne. Ale też musicie uważać właśnie w tych związkach, żeby ktoś Was nie oszukał, bo będzie mówił Wam o uczuciach, o miłości, a te uczucia nie do końca mogą być prawdziwe. Wiele z Was w tym okresie będziecie tacy bardzo nadpobudliwi, będziecie działać i wszystkie te działania będą w bardzo dobrym kierunku. Uważajcie właśnie, żeby ktoś Was nie wykorzystał właśnie w związku, w uczuciach, bo później możecie być zawstydzeni przez jakiś związek, możecie być zawstydzeni przez jakąś sytuację. Będziecie się czuć bardzo tak nieswojo, niezręcznie, jak Obcy między swoimi. Po prostu będziecie w niedobrych towarzystwach. Uważajcie na te towarzystwa, bo na pewno mogą Was przysporzyć wiele, wiele problemów. No jeśli chodzi o pracę, to w tym okresie, jeśli będziecie podejmować pracę nową, ona będzie bardzo trafna, bardzo korzystna. No i też karty mówią, żebyście po prostu nie nadużywali używek, bo pieniążków nie będzie przy Was. Te pieniążki będą w jakiś sposób przeciekać Wam przez palce, a tak naprawdę to koniec miesiąca to bardzo by się one przydały, ale możecie po prostu lekkomyślnie je stracić. Jaką kartą będzie karta na drugą połowę sierpnia? Jest też rydwan, więc wiele z Was też wyjedzie w podróże. Mówi o tym, że jakieś Wasze sprawy, które nie rozwiązywały się, one zaczną się rozwiązywać tak w galopie, szybko. No i oczywiście wiele z Was też wejdzie w nowy związek partnerski. Jest to dosyć dobry czas, tylko jest taka po prostu przestroga dla Was, żebyście się nie dali oszukać ludziom, którzy mogą w jakiś sposób Wami manipulować. Jakaś po prostu inteligentna osoba i karty mówią, żebyście się też inteligencją po prostu kierowali. No i moje drogie rybki, proszę Was też o subskrypcję i stawianie lajków. Dobiegliśmy do naszego końca horoskopu. Dziękuję wszystkim za uwagę i oczywiście zapraszam we wrześniu. Do usłyszenia.